Takim masonem, który jakby rozwinął ten wątek Atlantydy, był Francis Bacon, który napisał dzieło pod tytułem Nowa Atlantyda. Masoni zebrali pieniądze, bo uznali, że Ameryka Północna będzie tą nową Atlantydą, takim krainą, taką mlekiem i miodem płynącym, i zaczęli te Stany Zjednoczone, tę Amerykę Północną, tam jeszcze nic nie było, tylko Indianie, zaczęli ją kolonizować. Pierwsze kolonie to były kolonie masońskie, gdzie oni próbowali nic nie robić, zakładając i głodowali, bo zakładali, że wszystko natura jakby sama przyniesie. I co ciekawe, ten proces budowania takiej nowej Atlantydy w Ameryce Północnej opisał Szekspir w Burzy. No i stąd znaczna część masonów się przeniosła do Stanów Zjednoczonych z Wielkiej Brytanii, jak już, i tam jest jedna z central, prawda? Czyli są tak zwani masoni obrządku szkockiego. To jest ta masoneria pierwotna, która powstała w Anglii pod koniec XVIII wieku i oni przenieśli jakby swoje dowództwo do Waszyngtonu. Wielka Loża Matka Świata jest w Waszyngtonie i tam to się bardzo rozwinęło znowu z udziałem środowisk żydowskich. To znaczy były trzy fale emigracji żydowskiej do Stanów Zjednoczonych. Pierwsza fala to byli Żydzi z Hiszpanii, którzy zakładali takie normalne biznesy. Później druga fala to byli Żydzi z Niemiec, z Bawarii, którzy tworzyli banki. No tam był między innymi Rockefeller i Goldman Sachs, prawda? To te dwa nazwiska znamy z działalności tego banku Goldman Sachs. I trzecia fala to byli Żydzi z Rosji, to znaczy w znacznej mierze z Polski, bo to było pod zaborem, Polska była pod zaborem rosyjskim i oni tworzyli Hollywood, prawda? To na przykład Warner Brothers, czy teraz Warner Bros., to było pięciu braci pod Ostrołęki, jakiejś wioski pod Ostrołęką. I teraz chcę jakby jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy z tych historycznych, że w pewnym momencie przed rewolucją francuską znaczna część, znaczy tak się historycznie zdarzyło, że znaczna część oficerów francuskich była w Anglii i oni wrócili do Francji. I tam przynieśli ze sobą masonerię i zaczęli zakładać loże masońskie w armii francuskiej. Szczególnie, znaczy, bo masoneria cały czas się ukrywała, prawda, bo no, jej Podstawowe głoszone przez nią dogmaty, że oni są bogami, a reszta ma ich czcić i tak dalej, to wszystko, no nie można było tego wtedy ujawnić, więc to wszystko było zakamuflowane i we Francji się zdarzyło coś, co później rzutowało na rozwój masonerii na całym świecie. To znaczy oni zaczęli tworzyć tajne struktury w wojsku, czyli praktycznie byli w tych strukturach, które dzisiaj się nazywają wywiadem i kontrwywiadem wojskowym. Nie cywilnym, tylko wojskowym. I tam nastąpiło coś przedziwnego, prawda? Coś, co trudno jest uchwycić. To znaczy oni zaczęli przygotowywać rewolucję francuską. Byli bardziej radykalni niż Anglicy, niż masoneria rytu szkockiego, bo masoneria rytu szkockiego zakładała, że będzie niszczyć tą cywilizację europejską powoli. Metodami takimi, no nazwijmy to pranie mózgu. Prawda? To święty Maksymilian Maria Kolbe świetnie wyraził, mówią zniszczyć Kościół zepsuciem obyczajów. Prawda? To tu przy okazji można wspomnieć, że Kościół od razu zaczął reagować bardzo negatywnie na masonerię i nazwał ją świetnie, tak bardzo trafnie, ściekiem nieczystym wszystkich sekt, pomocnikiem szatana na ziemi. No i takich dokumentów Kościół wydał ponad 600 na temat masonerii, co też świadczy o wadze, jaką przywiązywał do tego zjawiska. A ostatni taki dokument jest podpisany przez Jana Pawła II, wydany przez Ratzingera wtedy, podpisany przez Jana Pawła II, który składa się z trzech punktów. Wszystkie dokumenty Kościoła dotyczące masonerii są w mocy, żaden się nie zestarzał, nie, jakoś nie. Drugie, jeżeli jakiś lokalny autorytet kościelny, no to chodziło o biskupów, mówi inaczej, mówi w innym duchu, to nie należy przyjmować tego, co mówi. I trzecie, każdy katolik, który ma cokolwiek wspólnego z masonerią, jest w stanie grzechu ciężkiego i nie ma dostępu do Komunii Świętej.